To dzięki Wam możemy chociaż jeden dzień poczuć się sportową stolicą Dolnego Śląska. Życzę Wam wszystkim niezapomnianych wrażeń sportowych i miłych wrażeń z pobytu w naszym mieście. Międzynarodowy turniej karate uważam za otwarty.
Próg sportowania listy dziewczęta 8-9 lat, 9, 8.
W dniu dzisiejszym według zgłoszeń miało się stawić na hali blisko 313 zawodników, aczkolwiek weryfikacja list zapewne przyniesie, myślę, że ciutkę mniej ze względów chorobowych, czyli około 300 dzieci dzisiaj na pewno wystartowało. Wszystkie konkurencje, które były zaplanowane, odbyły się, zostały zrealizowane, czyli 37 konkurencji indywidualnych plus 3 konkurencje drużynowe, po raz pierwszy tak dużo, tak licznie. I przede wszystkim mogliśmy po raz pierwszy w tym roku spróbować wystartować w konkurencjach według nowego systemu przygotowującego dzieci do Pucharu Polski Dzieci, a jednocześnie do Pucharu Świata Dzieci, który w tym roku odbywa się w Polsce, w Krakowie. Także przygotowujemy się pełną parą, sprawdzamy się z różnymi klubami, z różnymi zawodnikami w różnych kategoriach. No i właściwie po raz pierwszy według systemu, który będzie obowiązywał również tam na turnieju. Wydaje mi się, że z roku na rok poziom zawodniczy bardzo rośnie. Także no, technicznie nawet najmłodsze dzieci pokazują no, niesamowitą technikę, dynamikę, koncentrację na macie, także no, z roku na rok zdecydowanie wygląda to inaczej, z takim większym zaangażowaniem i walecznością możemy oglądać zawodników występujących na macie. Zdecydowanie uważam, że poziom był bardzo wysoki.